Spacer po Bielanach. Film z cyklu Perełki Warszawy, promujący atrakcje turystyczne stolicy. Projekt to o tyle wyjątkowy, że nie znajdziemy w nim profesjonalnych przewodników na utartych szlakach. Do jego realizacji zaproszeni zostali młodzi warszawiacy, którzy znają i kochają swoje miasto, a filmy z ich propozycjami wybierane są w specjalnym plebiscycie. Ma być niebanalnie, oryginalnie i niezbyt długo, żeby nie było nudno. Takie są zasady konkursu i w takiej formule po Bielanach oprowadza nas Paweł Cichocki. To około 30-letni mężczyzna o krótko ostrzyżonych włosach i kilkudniowym zaroście. Nosi okulary. Jest ubrany w ciemne dżinsy i zieloną bluzę, na którą zakłada czarną puchową kurtkę. Na ramieniu nosi dużą, brązową torbę. Podczas spaceru Paweł przechadza się przez Bielany. Pokazuje nam przede wszystkim ulicę Płatniczą, która wiedzie przez przedwojenne osiedle Zdobycz Robotnicza. Zatrzymuje się między innymi przy domu Kory Jackowskiej, wokalistki zespołu Maanam. Zwraca uwagę na zdobiące budynki murale i opowiada barwną historię dzielnicy. Panorama miasta, na jej tle tytuł Perełki Warszawy. Paweł stoi przed stacją metra Stare Bielany.
Cześć, witajcie na warszawskich Bielanach. Ja nazywam się Paweł i dzisiaj ulicą Płatniczą przejdziemy sobie przez Zdobycz Robotniczą.
Paweł rusza, mija kamienicę z muralem przedstawiającym koguta i misia.
Za chwileczkę zobaczymy niską dworkową zabudowę, ale musicie mieć świadomość, że jeszcze w roku 1918 w tym miejscu znajdował się poligon wojskowy. Wybudowano tu wspaniałe osiedle i projektantem tego miejsca był Janusz Dzierżawski, którego dom widzicie tutaj.
Wskazuje na zabytkowy dworek z niewielkim gankiem, wsparty na dwóch filarach. Wchodzi na ulicę Płatniczą.
Ulica Płatnicza uchodzi za najładniejszą bielańską ulicę. Zachowały się tutaj latarnie gazowe z połowy XIX wieku. Zostały one przeniesione w to miejsce z centrum Warszawy w latach 30. XX wieku. Warto zajrzeć po zmroku, kiedy te latarnie się palą i tworzą wtedy niesamowity klimat. Dochodzimy do Płatniczej 73 na 75. Tutaj mieszkał Jarosław Zieliński, znany warszawianista, zmarły niedawno. I na ogrodzeniu możemy podziwiać wystawę opowiadającą o historii Bielan. Warto się tutaj zatrzymać, warto popatrzeć na tą karuzelę bielańską przed 1939 rokiem. Mamy też całą historię zdobyczy robotniczej w kilku zdjęciach.
Bielany z lotu ptaka. Paweł dociera na duży, okrągły plac.
Plac Konfederacji, czyli serce zdobyczy robotniczej. Zabudowa już trochę innego typu, ale również projektu Janusza Dzierżawskiego. Przed nami natomiast kościół Świętego Zygmunta, który został pobudowany w końcówce lat 70. Ulica Płatnicza 59. Tutaj w latach 2000-2018 mieszkała Kora Jackowska, wokalistka Maanamu.
Na płocie przy domu portret Kory.
Korę Jackowską upamiętniono również muralem przy pobliskiej ulicy Żeromskiego. Jak i aktorkę Krystynę Sienkiewicz, która również mieszkała przy ulicy Płatniczej.
Zbliżenie na kolorowy mural. Paweł kontynuuje spacer, mija figurę Matki Bożej.
Dzięki za wspólny spacer. Na Bielanach jest jeszcze wiele ciekawych miejsc do odkrycia, także zaglądajcie tutaj możliwie najczęściej.
Biała plansza z logotypem warszawskiej Syrenki i napisem Fall in Love with Warsaw.